Posiadanie fundacji rodzinnej jest bardzo korzystne zarówno prawnie, jak i podatkowo, szczególnie jeśli posiadamy biznes. Co jednak, jeżeli będziemy chcieli coś w tym biznesie pozmieniać, na przykład połączyć kilka spółek, albo je podzielić, albo będziemy mieli różne formy prawne, nie tylko spółkę z o o, na przykład spółkę osobową albo spółkę cywilną. O tym opowiadam w dzisiejszym odcinku. Kanał ten napędza Finerto, czyli prawo, podatki i finanse w jednym miejscu. Zapewniamy przedsiębiorcom kompleksowe wsparcie radców prawnych, doradców podatkowych, księgowych i dyrektorów finansowych. Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych prawnych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj znowu o fundacji rodzinnej. Dawno takiego materiału o fundacji nie było, a pojawiło się wiele ciekawych interpretacji podatkowych, a także wyroków sądów, z których możemy wyciągnąć bardzo ciekawe wnioski. I tutaj od razu spoiler na samym początku. Są to na szczęście informacje dobre, czyli dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej podchodzi w sposób logiczny do przepisów i faktycznie te interpretacje są prawidłowe, są pozytywne dla podatników, dla wnioskodawców. Oznacza to, że fundacja rodzinna coraz mocniej się konstytuuje w naszym porządku prawnym i możemy faktycznie coraz mocniej o niej myśleć, szczególnie przedsiębiorcy, którzy jeszcze takiej fundacji nie mają albo chcą ją założyć i właśnie zacząć pomału ją łączyć ze swoim biznesem. I może tutaj na samym początku, zanim przejdziemy jeszcze do tych interpretacji podatkowych, przypomnę może, dlaczego w ogóle posiadanie fundacji rodzinnej w kontekście własnego biznesu jest korzystne. Korzystne jest ze względu na to, że taka nasza fundacja rodzinna może stać się wspólnikiem naszej spółki. Czy to jest spółka z o o, czy to jest spółka akcyjna, czy to jest prosta spółka akcyjna, komandytowa. Taka nasza fundacja rodzinna może być wspólnikiem takiej spółki. I co nam to daje? Daje nam to, że jeżeli generujemy zysk w tej spółce, to możemy sobie ten zysk wypłacić oczywiście w formie dywidendy wspólnikom. Czyli część tego zysku, albo nawet sto procent, jeżeli jedynym udziałowcem jest fundacja rodzinna, trafi właśnie do fundacji rodzinnej. I to jest bardzo korzystne podatkowo, ponieważ na tym etapie nie pojawi nam się podatek dochodowy. Ja może szybko to pokażę na kalkulatorze. Tutaj mamy akurat spółkę z o o, ale tutaj to mogłaby być równo, równie dobrze spółka, nie wiem, akcyjna, czy mogłaby to być oczywiście spółka komandytowa. Głównie chodzi o pokazanie tak naprawdę e, zależności w zakresie samej spółki, a fundacji rodzinnej. Czyli mamy przychód spółki pięć milionów, koszty spółki mamy dwa miliony, czyli dochód spółki mamy trzy miliony złotych. Dodatkowo mamy jakiegoś różnego rodzaju wynagrodzenia w tej spółce, z których sobie oczywiście korzystamy, żeby na bieżąco sobie środki ze spółki wypłacać. No i zostaje nam powiedzmy ten dochód netto na poziomie dwa miliony siedemset tysięcy złotych. Jesteśmy małym podatnikiem, musimy zapłacić oczywiście jeszcze tego, do tego podatek C I T w wysokości dziewięć procent. W tym naszym przypadku to będzie dwieście czterdzieści trzy tysiące złotych. No i możemy sobie wypłacić dwa miliony czterysta pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. No i oczywiście, jeżeli my bylibyśmy osobą fizyczną i chcielibyśmy sobie wypłacić dywidendę, no to oczywiście na tym etapie byśmy musieli zapłacić raz jeszcze podatek w wysokości dziewiętnaście procent. Natomiast jeżeli wspólnikiem jest fundacja rodzinna, tak jak tutaj w tym naszym przypadku fundacja rodzinna ma sto procent udziału w tej naszej spółce z o o i na przykład wypłacimy sobie dwa miliony złotych dywidendy, a reszta na kapitał zapasowy, czyli tą końcówkę, to wówczas podatku nie zapłacimy. Czyli całość, te dwa miliony złotych bez podatku trafia do naszej fundacji rodzinnej. No jeżeli my nie wypłacamy świadczeń dla beneficjentów, no to oczywiście podatku nie ma. No i fundacja rodzinna zgodnie oczywiście z artykułem piątym ustawy o fundacji rodzinnej, który wskazuje, jaka jest dozwolona działalność fundacji rodzinnej, może róż-, w różnego rodzaju aktywa, mienie inwestować, nabywać i korzystać z tych środków, które po prostu w fundacji są. Natomiast dopiero w momencie wypłaty świadczenia dla beneficjenta pojawia się podatek. Tutaj założyłem chociażby, nie wiem, wypłatę sto tysięcy złotych, no to wtedy zapłacimy piętnastoprocentowy C I T właśnie na poziomie fundacji rodzinnej. Daje to wtedy podatek na poziomie trzynaście tysięcy czterdzieści trzy złote i czterdzieści osiem groszy, czyli efektywna skala obciążeń poniżej jednego procenta. A jakbyśmy wypłacili po prostu dywidendę dla osoby fizycznej, musielibyśmy zapłacić dziewięć procent C I T u, dziewiętnaście procent od dywidendy, a jeżeli jesteśmy dużym podatnikiem, no to dziewiętnaście plus dziewiętnaście, czyli mało korzystnie. Dlatego tak opłacalnym jest, aby właśnie fundacja rodzinna była wspólnikiem w naszej spółce, jeżeli chcemy faktycznie wypłacać dywidendę, bo to się po prostu opłaca. Natomiast pojawia się wiele właśnie wątpliwości dotyczących tego, w jaki sposób tak naprawdę fundacja rodzinna może objąć udziały w naszej spółce. No bo jeżeli mamy spółkę z o o na przykład i mamy oczywiście nowo założoną fundację rodzinną, no to my możemy od razu te udziały przenieść na przykład na fundusz założycielski, czyli tak naprawdę pokrywamy ten fundusz założycielski naszymi udziałami. Możemy również na przykład po prostu dać najpierw ten minimalny fundusz założycielski, czyli sto tysięcy złotych, a następnie później darować udziały w naszej spółce, które są na mnie jako na osobę fizyczną, mojej fundacji rodzinnej. Tutaj oczywiście żadnego podatku nie mamy i wówczas to fundacja rodzinna staje się wspólnikiem w spółce z o o i również przypada jej udział w zysku, czyli dywidenda, jeżeli byśmy chcieli ją wypłacić. Natomiast co w przypadku, jakbyśmy na przykład chcieli nasze spółki połączyć, w których już fundacja rodzinna jest udziałowcem, albo będziemy chcieli je podzielić. No i co ze spółką cywilną? Ja tutaj przygotowałem taką interpretację podatkową świeżą z dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdzie mieliśmy właśnie stan faktyczny, w którym fundacja została powołana na podstawie aktu założycielskiego. Mamy tam cały opis, czym ta fundacja ma się zajmować, czyli zgodnie z ustawą, że za-, głównym celem jest pomnażanie majątku i tak dalej, i tak dalej. No i mienie otrzymane przez fundację będzie obejmowało składniki majątku, których właścicielem jest fundator, a w szczególności będzie to dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia pięć procent udziałów spółki A, i dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia pięć procent udziałów spółki B. Zarówno spółka A i spółka B to są spółki z o o. No i tutaj ten nasz fundator właśnie te swoje udziały do fundacji wniósł. I pytanie było, co się wydarzy, jeżeli spółka A połączy się ze spółką B. W takim typowym kodeksowym trybie, czyli zgodnie z artykułem czterysta dziewięćdziesiąt dwa Kodeksu Spółek Handlowych, co wówczas, czy nie pojawi się po prostu podatek po stronie fundacji, podatek C I T. No i tutaj mamy różnego rodzaju rozważania, jeżeli chodzi o tę interpretację podatkową. Natomiast konkluzja jest taka podatnika, bo tutaj mamy pytanie, czy w związku z otrzymaniem przez fundację udziału w spółce B w wyniku połączenia fundacja będzie uprawniona do skorzystania ze zwolnienia podmiotowego z podatku C I T. No i Państwa stanowisko w sprawie, w związku z otrzymaniem przez fundację udziałów, fundacja będzie uprawniona do skorzystania ze zwolnienia podmiotowego z podatku C I T, czyli że po prostu tego podatku C I T nie powinniśmy płacić. No i dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej właśnie z tym przypadkiem się zgodził, czyli stwierdził, że faktycznie możemy tutaj z tego zwolnienia podmiotowego skorzystać z podatku C I T, czyli nie tylko wniesienie na fundusz założycielski, nie tylko darowizna udziałów, ale również na przykład połączenie spółek, w których w obu jest już wspólnikiem fundacja rodzinna, no i wówczas ta fundacja rodzinna stanie się tylko wspólnikiem tej jednej spółki powstałej w wyniku połączenia, również nie będzie opodatkowane, więc to jest bardzo dobra informacja, szczególnie dla osób, które planują różnego rodzaju reorganizację w swoim biznesie, ponieważ na przykład, nie wiem, ze względu na jakieś ograniczenie ryzyka, czy po prostu zmiany jakieś właścicielskie, różnego rodzaju rzeczy mogą się dziać pod kątem połączeń, podziałów i tak dalej. Dlatego też przygotowałem drugą interpretację z osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja oczywiście całej jej nie będę czytał, natomiast wrzucę je do nas na grupę na Facebooku. W opisie jest link do naszej grupy, możesz sobie tam dołączyć i zarówno te dwie interpretacje, jak i wyrok, który zaraz będziemy omawiać, wrzucę w P D F i będzie można sobie po prostu pobrać. Natomiast jeżeli chodzi o tę interpretację, tutaj mieliśmy do czynienia nie z połączeniem podmiotów, a z podziałem podmiotu. Czyli mieliśmy sytuację, w której mamy fundację rodzinną, która jest wspólnikiem w jednej ze spółek, no i plan jest taki, żeby tę spółkę podzielić. No i tutaj mamy informację, że po zmianie udziałowców spółki jeden na fundację planowane jest dokonanie podziału spółki jeden na podstawie artykułu pięćset dwadzieścia dziewięć Kodeksu Spółek Handlowych poprzez wydzielenie działalności inwestycyjnej do nowo powstałej spółki, czyli spółka dwa. No i w wyniku podziału sto procent udziałów, właśnie czy stuprocentowym wspólnikiem tej spółki dwa stanie się fundacja rodzinna. I czy to również pojawiło się znowu pytanie, czy to będzie można skorzystać z tego zwolnienia podmiotowego z podatku C I T i ten podatek C I T po prostu się nie pojawi. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej również w tym przypadku się zgodził, czyli nawet objęcie udziałów przez fundację rodzinną w wyniku podziału nie będzie wiązało się z koniecznością opłacenia podatku. I to są bardzo dobre informacje, no bo pokazują nam, że ta linia orzecznicza się po prostu umacnia, konstytuuje i faktycznie możemy podchodzić do tego w taki bezpieczny sposób, że nie ma się co obawiać, że będziemy chcieli, nie wiem, wnieść nasze udziały w formie darowizny czy na fundusz założycielski, a także nie musimy się obawiać, o funkcjonowanie takie bieżące naszego biznesu pod kątem połączeń, podziałów i tak dalej, bo to dalej będzie zwolnione z podatku i to jest bardzo dobra informacja. Natomiast mam niedobrą informację dla przedsiębiorców, którzy prowadzą spółki cywilne, ponieważ tutaj pojawił się wyrok Sądu Administracyjnego w Łodzi z szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, który niestety e, zgadza się z dyrektorem informacji skarbowej, który wydał niestety interpretację niekorzystną dla podatnika, a mieliśmy tutaj sytuację, w której wnioskodawca chciał przystąpić właśnie do spółki cywilnej, czyli spółka cywilna no nie jest spółką prawa handlowego, ponieważ jej w K S H nie ma, mamy tylko i wyłącznie ją w spółce, w kodeksie cywilnym. No i spółka będzie uzyskiwała przychody wyłącznie z dzierżawy nieruchomości. W umowie spółki dzierżawa nieruchomości będzie wpisana jako przedmiot działalności gospodarczej. Od momentu, gdy wnioskodawca stanie się wspólnikiem spółki, przychody podatkowe będą rozliczane w proporcji prawa do zysków dla celów podatkowych. No i pojawiło się pytanie, czy wnioskodawca będzie zwolniony z podatku dochodowego w zakresie przychodów, jeżeli do tej spółki cywilnej przystąpi fundacja rodzinna. No i tutaj niestety zarówno dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej, jak i Wojewódzki Sąd Administracyjny stwierdził, że niestety, ale spółka cywilna nie jest spółką prawa handlowego i nie płaci chociażby podatku C I T i przystąpienie fundacji rodzinnej do takiej spółki cywilnej nie spowoduje zwolnienia z podatku właśnie, o którym, którym omawialiśmy na samym początku w tym naszym kalkulatorze, czyli tutaj po prostu podatek się pojawi. Jeżeli zastanawiasz się, czy fundacja rodzinna może być dobrym rozwiązaniem dla Twojego biznesu, dla Twojej sytuacji, czy to pod kątem sukcesji, czy również wykorzystania go pod kątem optymalizacji podatkowej, no to jest w opisie link do bezpłatnej konsultacji i wówczas zweryfikujemy, czy taka fundacja rodzinna będzie dobrym pomysłem i jak całą tę strukturę zbudować, żeby faktycznie ta fundacja rodzinna miała w niej sens. Natomiast to, co jest bardzo pocieszające, no to oczywiście to, że dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej podejmuje logiczne decyzje, idzie z duchem tak naprawdę ustawy i samej tak naprawdę funkcji fundacji rodzinnej, więc to jest dobra informacja. Druga dobra informacja jest taka, że żadne nowe przepisy w kontekście ustawy Fundacji Rodzinnej uszczelniające się nie pojawiły, więc wydaje się być po prostu fundacja rodzinna bardzo dobrym rozwiązaniem zarówno pod kątem podatków, jak i prawa zabezpieczenia naszego majątku, no bo jeżeli to coś, coś już wniesiemy do fundacji rodzinnej, no to to już staje się faktycznie majątkiem fundacji rodzinnej, a nie naszym jako osoby fizycznej, więc ewentualne roszczenia, no to oczywiście będą dotyczyły tylko naszego majątku prywatnego, a nie fundacji rodzinnej, więc tutaj faktycznie ten taki parasol ochronny jesteśmy mocny w stanie rozłożyć. Zachęcam oczywiście do subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić tego typu materiałów i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.